Nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, jak kluby manipulują młodymi piłkarzami oraz rodzicami w kwestii podpisywania deklaracji gry amatora lub umów, czy też kontraktów piłkarskich. Szantażują was, wciskają jakieś dziwne lewe papiery do podpisania, a wy się na tym nie znacie, łykacie wszystko i podpisujecie, co wam tylko podsuną, a to niestety ma później katastrofalne skutki, jeżeli chodzi o przyszłość takiego młodego piłkarza. Dlatego tak ważne jest posiadanie profesjonalnego podmiotu piłkarskiego, który zabezpieczy wasze interesy i nie pozwoli, abyście znowu wpadli w jakieś tarapaty piłkarskie. Co więcej, kluby nawet ukrywają oferty transferowe za piłkarzy przed rodzicami, przed samymi piłkarzami, po to, żebyście się nie dowiedzieli o jakiejś intratnej propozycji, żebyście zostali w danym klubie bez możliwości przejścia do innego. Takich patologii piłkarskich oczywiście jest dużo w polskiej piłce i dlatego będziemy o tym mówić, aby was edukować, abyście nie popełniali błędów, ale do tego potrzebujemy waszych reakcji, obserwacji, komentarzy, a tymczasem do usłyszenia, cześć!